Hej wszystkim. Kolejny dzień poszukiwań. Będę dokręcał do filmu. Powiem wam, że chodzimy już razem z Marcinem jakieś 40 minut. Ja nic nie znalazłem. Po prostu jest nędza ze swarzędza. Teraz pokazał się jakiś kiepski sygnalik. Trafiłem jednego fenola adolfowego, ale tak jak widzicie, stan jest kompletna masakra. Nie wiem, z tej strony też wygląda, jakby była jedynka. Zobaczcie, i z tej strony też jedynka. Jakiś fals albo odciśnięte było kilka monet. Widzicie? Też jest jedynka widoczna. Bardzo ciekawa, ciekawa znajdka, tylko ze względu na to, że ta jedynka widnieje na awersie i na rewersie. No dobra, idę dalej potuptać.
Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Jesteśmy z Brocholem na takim szybkim wyjściu. Takie poletko sobie znaleźliśmy. Mam pierwszy sygnał na tym polu. 10 groszy. PRL-ek się trafił. Rocznik bodajże 49. Jest monetka z pola. Jest fajnie. Ryjemy dalej. Do następnego. Jest sygnał 45,55. Wydawało się, że w miarę płytki. No niestety.
Kawał blachy.
Zmiana miejscówki znowu. Tam niestety nic nie wychodziło. A oprócz tego Adolfika nic więcej nie trafiłem. A teraz, nie wiem, uszedłem 200 metrów i patrzcie, pokazał się moniaczek. Zapewne będzie to jakieś sreberko, ale niestety jest blaszką. Główka się tam rysuje, jakby to był jakiś silwer grosik, ale <clears throat> to najgorsze, co może być, jak monetka jest zniszczona. I kurczę, niestety nic nie można zobaczyć. Mam szczoteczkę, próbowałem to czyścić, no ale niestety nic nie wychodziło. No tak wygląda. Dobra, idę dalej.
No i taka to mozolna praca. Raz za razem pole do przejścia. Coś tu niby na wierzchu niemalże leży. Kawałeczek blachy.
Nic. Dzisiaj sprzątanie. Była monetka. Teraz są blaszki. Ale Maciej chodzi wzdłuż drogi. Widzę, że tam coś kopie. Czasem może być znowu teatr jednego aktora. Jest blaszka. Znowu się nachylił parę kroków dalej. Ciekawe, czy ma też blaszki, czy te lepsze blaszki, takie okrągłe. Dobrze, zaczęło wiać. Co prawda mamy wrzesień, ale tak ciepło. Rano zapowiadali, że ma być chłodno. Cieszyłem się, mówię, spokojnie człowiek sobie pochodzi. A jednak temperatura jest dość wysoka, bo momentami to mam ochotę się walnąć gdzieś w cieniu i typowo leżeć. To jest nieznośnie ciepło. I ten wieczór trochę ratuje sytuację. Coś tu przepiskiwał. A jakby sam nie wiedział, co mi chce pokazać.
O, już będzie jakaś blaszka. O, nie widziałem jej. Jest poskręcona blaszka. Dobra. Kończę, bo tutaj same blaszki kopię. Jak coś będzie fajnego, to najwyżej pokażę. Wszedłem w las, bo nie mogłem na tym polu wytrzymać, to słońce tak dawało. No i trafił się groszek. Niemiecki wojskowy mundurowy guzik. Dobra. Pokręcę się tutaj trochę, bo coś mnie w tym kierunku ewidentnie ciągnęło. Nie wiedzieć dlaczego. I zobaczymy, co tu ciekawego może jeszcze trafię. Do usłyszenia. Była nakrętka, to i flaszka musiała być. Pierdzielone muszki tu są. Normalnie aż w oczy wlatują. A więc u mnie bieda dzisiaj. Zresztą jak zwykle ostatnimi czasy. Z pola PRL-ek, z lasu groszek. Nic. Wracam do auta. Haltuję Macieja w jego dzikich zapędach w pogoni za fantami i do domu.
Ja już nie mam siły ani ochoty. Okej. Pozdrawiam i do usłyszenia. Ludziska niebywałe. Znalazłem monetę. 2 złote PRL. Jest moc. Jest moc. Dobra. Idę do tego auta. Doryjemy do końca razem. Dziurkę już tam mało zrobiłem. W każdym razie tą dwójkę znalazłem gdzieś tam. Na tym samym skrzyżowaniu drogi. I tak sobie pomyślałem, że tutaj może być drugi PRL-ek. Nie wiem, czy dobrze kombinuję, czy nie. Ale chyba nie. Ten pan, co zgubił PRL-ka, to najpierw znalazł flaszkę. Dobra. To do kiedyś. Coś nie mogę stąd odejść. Dosłownie za łopatką. Tam wykopałem dziurę i był ten kapsel. Po zakopaniu przedzwoniłem jeszcze raz. Pokazał mi się jakiś sygnał. Zobaczmy. Cóż to będzie? Czy monetka, czy od flaszki coś? Nie. Do flaszki było piwko. Do następnego. Jeszcze teraz przy samym aucie trafiłem. Nie wiem, tak sobie myślę, bo tak wiele osób takie podobne rzeczy znalazło i zawsze mówią, że to jest zamknięcie od fajki. To ja sobie tak samo powiem. A co mi tam? Znalazłem zamknięcie od fajki. A tam w oddali chodzi mój brat, który tak by mógł tu chodzić pewnie jeszcze z 12 godzin, bez jedzenia, bez picia. On tak lubi. No nic, poczekam na niego i naprawdę spadamy już, bo nie mam weny. Pozdrowionka i dzięki za oglądanie. Miłego.
On tu nigdy nie przyjdzie. Ale sobie przypomniałem, że ten nazbierał dla mamy brzoskwinek. Pełen koszyk. A to w międzyczasie dwie sobie zjem. Jeszcze raz dzięki za suby, za oglądanie, komentarze, łapki, za wszystko, co tam robicie. Pozdro.
Z sygnałami jakimiś konkretnymi licho. Kopię wszystko. To jak leci. Kupę puszek mam. Kawałków. A teraz pokazał się 10 groszy PRL-ek z braku laku może być. 1977 rok. Masakra. Kurczę, kolejne wyjście. I jakoś takoś dziwnie jest z tymi fantami. Tak jakaś mała radocha. Dobra, do usłyszenia.
Z 20 minut później Maciej ciągle nie przychodzi. Ja ciągle głodny. Ale nazbierał też jabłek. No to jemy dalej.